Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Santez, a przed nami Hero Tale. I tak, w międzyczasie wyekspiliśmy troszeczkę łuk z szesnastego na siedemnasty poziom. Mam kupione cztery miksturki, pełnię życia, więc zmierzamy i tak. Ostatnio już się robiło trudno, więc za dużo tutaj nie możemy porobić. Mnie ciekawi kilka rzeczy, na przykład co tu wylatuje z chłopca okrętowego, to mnie dalej bardzo, bardzo nurtuje, ale w międzyczasie ja myślę, że możemy tutaj spróbować wejść na siedlisko kozłów i spróbować tak, koźlego szamana. Fajne rzeczy wyskakują, więc możemy zdobyć jakieś tam, wiecie, miksturki. A do tego z elitarnego co wychodzi, więc lecimy najpierw na elitarnych, na koźlątka, a później okrętowego. Myślę, że z szamanem takiego problemu tutaj nie będzie. On oczywiście się leczy, z tego co pamiętam, ale oprócz leczenia to tam chyba za dużo aż tak nie zadaje. Więc fajnie by było jakieś szczęśliwe trafy <laughs> i go kilka razy trafić. No i pięknie. No a dalej się leczy. Pięknie. sto pięć duży exp jest. Do tego, o, super miksturkę. Ja ją tutaj wyrzucę bardziej na dalsze miejsce, więc ja myślę, że on będzie korzystał z tych słabszych na początku. No, więc dobrą sprawą jest oczywiście, że dużo leczenia tutaj mamy. Okej, no i o tego mi chodziło, ziomeczka. Choć nie powiem, troszeczkę nam tego życia zabrał koźli szaman. No, a z tego chyba nie wiemy nic, co nam wyskakuje. Więc fajnie by było. Co prawda, te lokacje, pokonywanie wrogów nic nam nie daje, w sensie, że nie udostępnia nam dalszych lokacji, ale z drugiej strony <laughs> mamy już dużo lokacji nieodkrytych, w których za bardzo nie jestem w stanie nikogo pokonać, więc no. Pięknie, sto osiemdziesiąt. No i oczywiście nic. O. W końcu jakiś słabszy. Dobra. I oczywiście z niego nic. Okej, lecimy dalej.
Mamy koźlego szamana. Choć ja bym wolał tego mocniejszego, póki jeszcze mamy troszeczkę zdrowia. Bo jak nam spadnie zdrowie poniżej setki, no to chyba pójdziemy na piraciątka. Tam jeszcze kilku będziemy w stanie pokonać. No i może w końcu odkryjemy ten niesamowity sekret, co wyskakuje z tego. Pięknie. Choć w sumie niedaleko, niedużo nam brakuje do tego, do poziomu wyższego. No, tysiąc czterysta około punktów. Czyli tak naprawdę takie koźlątka czternaście i mamy, mamy to. Ja tak, po tej walce na chwilę zatrzymam. I ja będę musiał w opcjach tej wróżki zmienić to. Pięknie. O, mamy dwudziesty trzeci poziom miecza. Do tego miksturka. Świetnie. Jak to wygląda w plecaku? Jeszcze nie służył żadnej mikstury, no to to jest dobra sprawa, ale nasza wróżka nas leczy, ja myślę, o czterdzieści procent byśmy musieli to dać. Nie wiem, ona ma tu jeszcze jakieś opcje. To mamy. Resztę wiem, że można kupić. O, jaka brzydka. Znaczy brzydka, piękna, piękna, tylko że smutna. Dobra. Lecimy dalej. Dawajcie mi jeszcze raz tego kata. No nie. No to też jest spoko, w sensie, że jest dosyć słaby. Praktycznie na trzy hity. Jedynie ten atak ma dosyć szybki, trzeba przyznać, bo ma szybszy od naszego. Ale trzy hity to nie ma tragedii. Pięknie. O, i miksturka. Pięknie. To mi się podoba. Dużo tu zdrowia można nabyć. Za chwilę będzie leczonko. Ja tam mam chyba ustawione czterdzieści procent, tak, więc leczenie jest. Więc fajnie jakby... Choć ja, wiecie, w teorii teraz tak myślę, choć ja też nie wiem, co z tego szamana wychodzi. Chodzi mi o to, że mógłbym iść w inną lokację, żeby mi te katy na sto procent wyskakiwały. Wiecie. A chyba tak zrobię, że może na tego jednego się rzucimy. Świetnie. No i tak, zastopujemy to. Nic nie wyleciało i mamy tak, dwa na dwa. I teraz moje pytanie brzmi tak, bo ja tu mam tak, że ja nie wiem, co jeszcze z tego koźlego szamana. Ostatnia rzecz, która wychodzi. Może różdżka, może nie. Ale tu niżej mam też koźli elitarnego strażnika z kimś, tylko nie wiem z kim. Żebym ja się nad tym nie przejechał, ale to też tam o dziwo lokacji jakiejś tam yy, nowej nie daje. Więc spróbujemy w ten sposób. Trochę zdrowia mamy.
Oczywiście leczonko będzie. Za chwilę jeszcze będzie zużywać nam na te mocniejsze mikstury. No ale na razie będziemy musieć tutaj próbować walczyć. Kurczę, zabrakuje. Trochę mamy ten atak za słaby. Może, w, nie wiem właśnie, czy w atak iść teraz. Zobaczymy. O, mamy coś. Mamy buciki, moi drodzy. Aż zatrzymałem się. Buciki się różnią. Oj, minus jeden w ataku. Hm. Obrona dwa, ale atak jeden. Nie wiem, założymy. Ale nie jestem do nich przekonany. Nie wiem, jaka to będzie różnica, wiecie, w tarczowaniu. My tak naprawdę atak mamy zbliżony do tego koźlego. Ale fajnie. A kto wie, może jeszcze z niego ta sikierka wypadnie. To by było też bardzo ciekawe. Nawet nie zwróciłem uwagi, ile za niego jest H P. Expa, oczywiście expa. H P żadnego nie mamy. sto osiemdziesiąt, to ładnie. No ale nic. Myślę, że jeszcze tego machniemy, bo powoli nam będzie brakować miksturek. Dobra sprawa, zdobyć, wiecie, te mocniejsze miksturki. Pięknie. Chyba już nie mamy miksturek, bo on już, ona już powinna nas tu leczyć powoli. A nie leczy, nie leczy, chyba że się obraziła. Albo nie zapłaciliśmy jej w koniczynkach, bo ja nie wiem, w czym wróżki zarabiają. Oczywiście nie ma nic. No to i tak fajnie, że odkryliśmy jedną rzecz więcej. Tak, nie mamy już miksturek. Ja myślę, że tak. Tu troszeczkę pochodziliśmy. Wiecie co, dopóki ten koźli szaman nie wyleci, ale ja jeszcze myślę, że może koźli wojownik, koźli szaman, tu by było warto przyjść. Tu nie ma kata. Nie mamy kata. Ten koźli szaman, powiedzmy szczerze, y, trochę zadaje, ale nie aż tyle. Więc teoretycznie moglibyśmy, wiecie, tu próbować. A jak tu nam się uda, wiecie, już odkryć wszystko, to możemy iść, ominąć tą jedną lokację i po prostu chodzić na lokację tam, gdzie jest ten koźli kat i druga, drugi przeciwnik, o którym nie wiemy, co to jest właśnie. Nie wiemy, co to jest, nie wiemy, kto to jest, ale coś czuję, że ktoś z kozłami, no ale co, mamy kata, mamy szamana, mamy łuczniczkę, mamy takiego woja, więc ja nie wiem, kto tam jeszcze będzie. A tu widać bardzo dużo tych koźlaków standardowych wyskakuje.
No jesteśmy blisko poziomu, co by nie mówić, więc... Będzie jakaś miksturka z niego? No oczywiście nie ma. Dobra, ja stopuję i myślę, że tak. Tu już powalczyliśmy trochę, tu nie. I lecimy na chłopca okrętowego, tak jest. Myślę, że te sto dwadzieścia siedem życia nam wystarczy do zdobycia poziomu. Farmer jest spoko. Mimo że jest mocniejszy, to ten atak ma wolniejszy. Wiecie, założyłem te buciki, ale ja wcale nie jestem przekonany, że one są jakieś dużo lepsze. Mamy coś za coś, czyli mamy obronę. A jeszcze muszę sprawdzić, bo one tak yy, dawają obronę. One mi tak dawają tylko obronę, a tu jest atak i obrona. Tu mamy czternaście obrony. Nie, chyba jednak wolę te. A nie, bo to jest tarcza. Hmm. No, taka zagwozdka, powiem wam. Coś za coś. No oczywiście, teraz sami farmerzy nam będą wychodzić, ale dobrze, ale dobrze. To będzie znaczyć, że zrobimy sobie bez problemu poziom na tych ziomeczkach. Choć to jest lokacja taka, w której, kurczę, w końcu powinno nam wyskoczyć to, co potrzebujemy. A nie wyskakuje. No a prócz tych pilatów i tych koźlaków, to ja nie wiem, gdzie mamy jeszcze szansę. Pięknie, chlebek, od razu zużyję pewnie. O, a to mnie cieszy. Cieszy mnie to. A z niego muszę sprawdzić teraz, ale wydaje mi się, że potrzebujemy jeszcze dwie rzeczy się dowiedzieć. Pięknie, tarcza coraz częściej wchodzi. Może chusta? Nie tym razem, nie tym razem, tak jest. No i po tym ziomeczku mamy już kolejny poziom. To cieszy. I teraz zobaczymy. Jeżeli po tym ziomku dostaniemy poziom, poczekam sobie, kto nas atakuje. A nie dostaliśmy, no to i tak musimy. Jeszcze raz. O, to mnie cieszy. Ten mnie cieszy. Bo jest to bardzo ciekawe, że to nie wiemy, co z tego wychodzi. Ile on tak normalnie bierze? No, dwa. Ale chyba nie zawsze dwa. Trzy. No to praktycznie około dziesięciu. Mamy poziom. I nic więcej. Dobra, ja sobie sprawdzę tak. Tu tą witalność odkryliśmy. Tak naprawdę nie wiem, co byśmy mogli iść. Walka wręcz jest podniesiona osiem procent. Walki na dystans i odwrotnie.
osiem procent walki na dystans i odwrotnie. No i właśnie nie wiem. Myślę, że to, bo to jest jeden z takich mocniejszych. Ten szybkość, ale to jest szybkość, szybkie stopy. Mi by się przydała właśnie szybkość ataku, którą nie wiem gdzie mamy. Dobra, na razie tak walczymy wręcz, więc ja robię to. Dobra, i teraz mamy osiem, no to dużo nam nie poszło. To też dziwne, że tylko tak mało. Dobra, mamy troszeczkę życia więcej. Albo trzysta siedemdziesiąt osiem nie mamy, dobra. Ja myślę, że na tym okrętowym jeszcze możemy tutaj spróbować. Ajajaj, dobra. Byłem zaskoczony, <laughs> czemu mi nie atakuje. Mówię, trzeba spację wcisnąć. Dobra, tego nie chcemy, więc... Okej. Okay. Centrum miasteczka. Ja myślę tak. To możemy sprzedać. Kupimy z cztery mikstury. No i po kupieniu czterech mikstur możemy tak. Lecieć tu. Teraz warto by było trafić na tego, wiecie, tego co nie wiemy. Wyskakuje, póki mamy super moc. Super zdrowie. trzydzieści pięć, no to tam... A on brał chyba po dwadzieścia coś. No ale słaby atak bierze osiemnaście, no to ja nie wiem, czy to zwiększyliśmy. dwadzieścia, nie widzę jakiejś różnicy dużej. No chyba, żeby spróbować, wiecie co? Na łuku go pokonać. A zaraz zobaczymy. Strzał kilka mamy, więc powinno starczyć. A, już nic nie mówię. Myślałem, że ja go pokonałem, dlatego ja to już wyszedłem. Dobra. Mamy jakieś strzały, spróbujemy na strzałach. Mam nadzieję, że teraz ten najmocniejszy nie wyskoczy. Dobra. I zobaczymy, jaka jest różnica na strzałach. dwadzieścia jeden strzał. No, te szczęśliwe trochę biorą. Ale tak jakoś dużo nie ma różnicy. No ale możemy pokończyć te strzały. czterdzieści sześć, no to tylko przy szczęściu, moi drodzy, to jakoś zadaje. A tak mamy podobny atak, choć różnica poziomów jest, wiecie, sześć. sześć poziomów. Pięknie. Nic. Mnie ciągle ciekawi, kto tu wyskakuje. Czy znów jakiś taki dopakowany gościu, którego nie jesteśmy w stanie pokonać, czy po prostu jakiś taki w naszym zasięgu. Tylko jeżeli on ma nam wyskoczyć, to miło by było, jak wiecie, wyskoczyłby, wyskoczyłby teraz, póki jeszcze mamy troszeczkę zdrowia. Bo za chwilę to będziemy mieli i tak z nim problem.
Dobra, ja sobie zatrzymam. E, oczywiście nic, to tam jesteśmy przyzwyczajeni do tego, ale wrzucimy sobie łuk sobie, odstawimy i lecimy. Mamy jeszcze jedną miksturkę. O, jest, jest i, i tak. Wydaje mi się, że i tak już nie mamy szans go pokonać. Choć nie wiem. Czy on tak dużo zabrał? Mało, za, mało zadajemy, to jest jedyny minus. No ale tak szczerze, powiem wam tak, z pełnią życia e, jesteśmy w stanie go pokonać. No, trochę szkoda chyba. Dobra. Uciekam, uciekam, bo to jednak to jedynie z pełnią życia. Dobra, idziemy jeszcze na tych śmiesznych okrętowych. Może w końcu się uda. Jak zazwyczaj farmer. Choć kiedyś, widzicie, ten farmer był dla nas problemem. Pamiętam, a teraz tak wiecie. Nawet można by było przy nim sobie życie, a może nie. Jednak trochę zadaję. Mówię bardziej sobie nadrabiać życie niż tracić, ale chyba jednak nie. Daj chlebka albo coś do jedzenia. No nie, spodenki dał. No fajnie by było go mieć na dwa hity. No nie wiem, jakie tam jest prawdopodobieństwo, ale wychodzi na to, że bardzo nikłe, żeby coś wyskoczyło. No ale nie tracimy tyle zdrowia i troszeczkę ten exp jednak idzie. Dobra. No tu też jest spoko z tego względu, że wiecie, tu chyba z tego farmera przynajmniej dwa itemki do zdrowia lecą, więc tak czy siak jest szansa, wiecie, się uzdrowić trochę. No wyskocz, wyskocz w końcu. Nie tym razem. Podejrzewam, że jak będziemy mieli czterdziesty poziom, to ja tu będę przychodził. Oczywiście będziemy mieli na hita piratów, ale będę cały czas szukał, co z niego wychodzi, co z niego wyskakuje. Oczywiście to, co już wyskoczy, to już mi nie będzie potrzebne, bo będziemy mieli za wysoki poziom, no ale wiecie. Pięknie, cała szata nam z niego wyskakuje, tylko nie to. Jak chciałem owoce, to owoce nie wyskakują. Znaczy owoce i powiedzmy chlebek, bo chyba jabłko z niego wyskakuje i bochen.
Dobra. Myślę, że jeszcze jednego, no chyba, że tu coś do zdrowia wyskoczy, nie wyskoczy, szkoda. Jeszcze jednego albo dwóch myślę, że się uda machnąć maksymalnie. Teraz kwestia tego, co wyleci, bo jeżeli coś dla, do zdrowia, to myślę, że zostaniemy. Tak jest, coś jest. Mamy chlebek, więc myślę, że jeszcze tego machniemy. Jak zacznie w końcu atakować, nie? Bo jak nie zacznie, to może być problem. Dobra, i ostatni atak. Dziękuję, dobranoc. I zostajemy na dwadzieścia dziewięć, na dwadzieścia dziewięć życia. Oczywiście nic z niego nie wyskoczyło. Jak to wygląda wszystko? Centrum miasteczka. Możemy posprzedawać. Te buty sobie zostawiam jeszcze na wszelki wypadek. To jednak wiecie, nieźle. Dobrze. Dobra, moi kochani, w tym odcinku to wszystko. Ja sobie potrenuję gdzieś łuk, nazbieram trochę energii. No i zobaczymy. Na razie tak nie jestem w stanie za bardzo się ruszyć. No bo co ja tu mogę? Z takich odkrytych rzeczy, nieodkrytych, no to tak. Pasikonik jest za mocny. Tutaj to już nie wiem, co się dzieje, jak mnie atakują. To jest to samo. Teoretycznie jeden z nich może być słabszy, nie wiem który. Pirat, no tego pokonaliśmy widocznie, więc jesteśmy w stanie na tego pirata iść. Kto wie, może ten pierwszy jest słabszy, więc wiecie. Tylko nie wiem, z jednej strony lepiej tutaj spróbować, a z drugiej strony to jest ten słabszy, to jest ten mocniejszy, ja bym rozumiał. Mi się wydaje, że zawsze ten, co jest niżej, to jest mocniejszy, tak mi się wydaje. No, tak by wychodziło, więc jeżeli to jest mocniejszy, najmocniejszy, więc tu powinniśmy dostawać jakiegoś słabszego ziomka, więc w sumie jesteśmy w stanie tą plażę zrobić, więc zostanie nam plaża. No i, no i zobaczenie z reszty, co tam wyskakuje, więc moi drodzy, w tym odcinku to wszystko, więc trzymajcie się i do zobaczyska.